Priwiet, siema, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku z FIFA. Do otwarcia mamy y, cztery paczki. A i zapomniałem wam powiedzieć, jeżeli oczywiście film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, to na pewno wam się wyświetli na dole. Mamy co? Otwieramy pierwszą paczkę. Oczywiście też jakichś specjalnych paczek no nie mam, bo nie zdążyliśmy niestety się wbić z Division Rivals. Dobra, otwieramy pierwszą srebrną paczkę. <clears throat> Ten. To otworzę wam na razie dwie paczki. Jakiś Bayram z Turcji. Z Galatasaray. Fajnie, kontrakty się przydadzą. Oczywiście, jeżeli macie jakiś pomysł na skład, ja wam ewentualnie zaraz pokażę. To możecie wpisać w komentarzach, co tam fajnego możemy trafić. A my trafiamy Anthony'ego. O! Na łapkę będzie dobry. No Giroud. trzydzieści dziewięć tempa. Demon szybkości. <clears throat> Dobra, i te dwie paczki zostawimy sobie na później, a my teraz sobie zagramy mecz Division Rivals. Też już starałem się trochę nabić tych punktów Squad Battles, żebyśmy mieli jutro otwieranie nagród z, no ze Squad Battles, nie? Aktualnie moja ranka na razie wynosi złoto jeden. Myślę, że może da radę dobić do tej elity. Chociaż no wątpię w to, nie? Tak to na razie będziemy mieli takie paczki i osiem tysięcy monet. Dobra, żeby nie przedłużać, to już odpalamy. A i tak ewentualnie na razie wygląda mój skład. To jeszcze na, le na prawej stronie jest Pepe. Może przesunę lekko kamerkę, żebyście widzieli. Dobra, tak. No i tutaj mam Pepe. I na razie ja się zastanawiam, kogo tu w sumie na obronę dać, bo no potrzebuję zgrania. I jakiegoś bramkarza jeszcze dodatkowo, nie? Tak na razie kupiłem sobie jeszcze Chiesę. Czego, bo ja bardzo chciałem tego zawodnika do składu. Dobra. Dawajcie mi przeciwnika.
Zagrajmy przez to kolejny mecz. Mam nadzieję, że nie przerwie mi połączenia. Przez to straciłem tylko kontrakty. Niestety musiałem też wyjść z meczu. Coś internet już szwankuje. No, znaleźliśmy jakiegoś innego. Bo też w miarę nie jest taki zły skład, nie? Dobra, gramy u siebie. Gospodarzami jesteśmy. Okej. Co fajnie, zagraliśmy. Dawaj, lecisz. Jak ty tego nie trafiłeś, Malen? Wolę mi tam Pogbę sponiewierał. Dawaj, dawaj. O! Jeszcze raz próbuj. Musisz. Jest, mamy bramkę. Brawo, Jimenez, brawo. Dobra, tego meczu nie możemy przegrać. No na razie, słuchajcie, jestem dziesiąty, bo nie wiem, tydzień czasu było, straciliśmy bramkę. Yy, tydzień czasu FIFA była, powstała ta Ultimate wersja. <clears throat> No i już mieli ikony, mieli składy po dziewięćset tysięcy. Za długo trzymaliśmy tą piłkę. Będzie kolejna. Jest, na szczęście Buffon nas uratował. Nie będzie. Co ty, ziomuś, próbujesz tymi wrzutkami nie wychodzić? Mogłem do tego dojść w ogóle.
Niestety pamiętam, że też miałem remisy. To w ogóle musisz wygrać mecz specjalnie, żeby dostać te punkty, nie? Żeby być w tym checkpoincie, żeby były lepsze. Jak nie masz, no to... Jak remisujesz albo przegrywasz, no to tych punktów nie dostajesz. Okej. Próbuj. Aj, Malen, nie wyszła ta główka. Diaby z dorzutką. Karny. Ekstra. Tylko żebyśmy teraz to trafili, nie? No kurde, strzał z dystansu. Brawo Pogba, tylko że jeszcze trzeba było przejąć. Ale co, na razie w pierwszej połowie jeden jeden, więc jest spoko. Też coś musimy wykombinować w tej drugiej połowie, bo w sumie przeciwnik nie jest taki trudny. Dajcie mi też znać w komentarzu w sumie, czy byście chcieli zobaczyć karierę z FIFA i czy byście chcieli zobaczyć w sumie jakieś jeszcze inne fajne materiały z FIFA. Żeby nie było tylko, że ULTIMATETEAM i na tym kończymy. Bo ja z chęcią tryb kariery bardzo lubię i też bym zagrał cokolwiek. O, jeszcze rzut wolny będzie czy rożny? Wolny. Mhm, dobra. Pogba może uderzymy.
Would the owner of the silver hatchback with the license plate J five five J K K please contact the nearest security guard?
Ale bramkarz obronił. Tam pod poprzeczkę myślę, żeby wpadło.
Thank you.
Musisz. Jest! dwa jeden. W ostatnich minutach. Brawo, Malen. Jest siła. Miał tyle yy, niewykorzystanych sytuacji, że w końcu musiał strzelić bramkę. Nie widziałem innej opcji. Teraz musimy się trochę bronić. Ale tu parę sekund zostało, więc... Dobra. Mamy to dwa jeden.
No jak na pierwszy mecz, w sumie przeciwnik trochę naciskał na piętę, ale nie było źle. Więc na razie pierwszy checkpoint mamy. Dobra, a teraz lecimy sobie z kolejną paczką. Zobaczymy, może coś nam wpadnie fajnego w sumie. Coś jeszcze jakieś punkty dostaliśmy. Mm, tą czy tą. Tą zostawię wam na koniec, bo tu mam dla was niespodziankę. Może sobie tych dwóch zawodników też od razu otworzymy. I jeden rzadki. Co, nie wysłałem ich? Nie wysłałem ich. No co, niestety musimy go sprzedać. Dobra. I otwieramy tą paczkę. Zobaczymy, może coś tu ciekawszego będzie. Też niestety nie. Dwóch rzadkich zawodników, ale nie spodziewałem się, że ten rzadki to będzie srebrny. Dobra, a my przechodzimy do kolejnego meczu. I na kogo ciekawego trafimy? No, cały skład w sumie Premier League. Aubameyanga widziałem na ataku, więc możemy mieć trochę problemy.
Comes to the pitch.
Dobra, próbuję jeszcze raz, ale tam szło już ładnie po rykoszecie. Dobra, to trzeba przyblokować trochę ich, bo za bardzo wychodzą. Ładnie próbował, ale coś nie wyszło. Na razie dobrze nam idzie ze strzałami w sumie. Tylko żeby te strzały jeszcze się przeniosły na bramki, to będzie super. No i jeszcze przez naszego strzelił, nie?
Próbuj. Ale mamy rzut rożny, może coś rzutu rożnego wykombinujemy. Tak by był chyba odgwizdany, spalony. No cóż, mamy jeden zero do pierwszej połowy. Zdecydowanie... A nie, on jednak oddał więcej strzałów. <coughs> Wskaźnik cztery jeden na jeden dziewięć. Myślałem, że oddaliśmy zdecydowanie więcej strzałów. Ale przejdziemy do tego. Do drugiej połowy. Co tam było? Rzut wolny znowu. Okej. Może spróbujemy tak. Aj, mało brakowało. Ale myślałem, że bramkarz dotknął. A, podaj. Znowu Pogba próbuj. Gdzie tu podać? Nie mam komu. No nie przechodzi, no. Niestety przegraliśmy ten mecz dwa zero. No przeciwnik był lepszy, no oddaję mu to, że no zdecydowanie miał więcej strzałów. Częściej wychodził z kontry, no tym bardziej widzę, że konto miał dwa tysiące czternastego. Ale no co, no trudno się mówi, nie? Nie zawsze jesteśmy w stanie wygrać każdy mecz, nie? Dobra, i słuchajcie, otworzę dla was tą niespodziankę. Zatrzymałem sobie paczkę, gdzie trafimy Team of the Week pierwszego. Ja nie przedłużam i otwieram.
No nie trafiliśmy najlepszego zawodnika. Bo był w sumie jeszcze do trafienia Salah. Weźmy może sobie Fodena. Aha, dobra. Coś, myślałem, że coś nie tak zrobiłem. Do tego Wirtiza trafiliśmy. Myślę, że on raczej na samym początku postawię go na ławkę, ale no, no nie będzie grał, nie? Jeszcze ewentualnie wam pokażę podgląd, żebyśmy sobie zobaczyli, co tam jest ciekawego. Już widzę, że w sumie nic ciekawego. Chociaż Bale? Jak na taki początek. Nie, słuchajcie, nie kupujmy tej paczki. <clears throat> Nie kupimy tej paczki, ja wam ewentualnie pokażę jeszcze skład. Dobra, i słuchajcie. Co byście mogli mi zasugerować w zmianie tego składu? Czy może kogoś sprzedać, czy może kogoś kupić, albo zmienić formację? To już wam zostawiam, piszcie w komentarzach. A ja co? Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Możecie zostawić też subskrypcję, jeżeli chcecie mnie obserwować, i dzwoneczek, żeby przychodziły wam powiadomienia. Ja dziękuję wam i paka elo.